Dalej, słuchaj, miałem w dupie.
Aha.
Masz po lewej gościa chyba. No co za idiota. Rzuć mu nejdy, nejdy, dobrze. Tylko żebyś nie trafił.
Witam Skuna, to wam dał styl, to Passion i Brazil znów.
Cicho.
Na deduście, beraszują, ja z butelką, ja pada padu.
W ścianie.
No zero on ma.
Strefa.
Widzę, widzę.
Uważaj, tam szark jest.
Widzę.
Cię tylko informuję. Żeby później nie było, że cię nie informuję. Ja muszę sobie cheaty jakieś pobrać do Fortnite'a.
Kraka dostał. Tylko ja i on.
Nie, ja... Rozpierdzielisz go. Tylko się skup. Nie, ja to...
Zabił się!
Ja pierdzi...
Zabił się spadając!
Idiota. No co za idiota.
Zobaczcie, El Pistolero, piu, piu, piu!
No bo to jest testowy, prawdziwy.
Zniszczeni.
Ile miałeś kili?
A gdzie to jest napisane?
Klikasz se, nie dajesz.